Chciałam bardzo serdecznie podziękować wszystkim paniom, które napisały do mnie. Dziękuję za wszystkie maile, dziękuję za obecność podczas pierwszej części. A teraz poproszę pierwszą panią, zaproszę uczestniczkę Akademii, panią Kalinę, do rozmowy, do tego, aby podzieliła się z nami tym, skąd w jej życiu psychobiologia, jak zaczęła się w ogóle ta przygoda, jak to się stało, że trafiła na Akademię. Pani Kalino, serdecznie witam. Dzień dobry. Jest Pani z nami?
Dzień dobry, jestem.
To zapraszam.
Już, ja sobie ustawię. Ja, Kalina Tuszyńska, dzień dobry wszystkim. Ja z psychologią zawodową mam mało wspólnego, ponieważ pracuję w dużej firmie, gdzie jestem jednocześnie pracownikiem i kierownikiem wieloosobowego zespołu. Zajmuję się księgowością, więc tak jakby daleko od psychobiologii, ale w swoim życiu mm, miałam wiele dolegliwości, szukałam rozwiązania w wielu miejscach. Nie wstydzę się powiedzieć, że chodzi o zawroty głowy, Hashimoto, wchodzenie w depresję i byłam w różnych przestrzeniach, ale zostałam właściwie w takim miejscu, gdzie medycyna tak zwana tradycyjna nie miała już dla mnie rozwiązania innego niż większe dawki leków. No więc szukałam dalej. No i na Facebooku trafiłam akurat na panią Violettę, posłuchałam kilku wykładów. Zarezonowała ta wiedza ze mną i zarezonowała ze mną osoba pani Violetty, jej przystępny taki sposób przekazywania wiedzy. I niewiele się zastanawiając, najpierw pomyślałam, zrobię konsultację, potem, a może wykupię jeden moduł, ale stwierdziłam, nie, mnie to tak wciąga, że po prostu ja pójdę już na całą akademię, bo ja znam siebie i wiem, że ja będę chciała więcej i więcej. No i zapisałam się i jestem. Jestem na akademii, studiuję na akademii dla siebie. Dla siebie i y, pokazuje mi to, jak bardzo poznaję siebie i rozszerzam siebie na akademii, ale jest też tak, że nie wykluczam później y, głębiej w to wejść. Po prostu jestem otwarta, zobaczymy, co, co los przyniesie. I chciałam tylko powiedzieć, że dla mnie wiedza pani Violetty i jej podejście do człowieka, jej wyczucie na słowa, na to, jak człowiek się zachowuje, to jest dla mnie fascynujące i im więcej mamy modułów, tym bardziej po prostu ja wchodzę głębiej w to wszystko. Dla mnie to jest, no wow, ja nie mam słów nawet, żeby powiedzieć, bo bym musiała być może za dużo powiedzieć o sobie, czego też nie bardzo chcę. Ale na moim przykładzie mogę tylko powiedzieć, że ja przyszłam z dolegliwościami somatycznymi, a mm, znalazłam inny, inną istotę kobiecości w sobie, inne poczucie kobiecości, inne spojrzenie na kobiecość, ponieważ w moim domu rodzinnym moja mama bardzo nie akceptowała mojego dorastania. Nie podobało jej się to, właściwie tak jakby blokowała to, że ja staję się kobietą, że zaczynam wychodzić na randki. I jedno pytanie <laughs> pani Violetty, po prostu, nie pamiętam dokładnie, ale czy pani mama nie pozwalała pani dorosnąć? Mnie to w taki sposób, najpierw, ale o co chodzi? Ale potem się okazało, że właśnie o to chodziło. To było takie pytanie, które dalej poprowadziło nas w jakiejś dalszej rozmowie i pokazało mi tyle rzeczy w życiu, że właściwie jeśli ja jestem dziewczynką, a byłam tą dziewczynką wiele lat, no być może dopiero przestaję ją być, to jeśli ja jestem dziewczynką, to ja po prostu w relacje wchodzę z chłopcami. I na moim przykładzie mój mąż był chłopcem. Ja sobie wybrałam chłopca i jeszcze chłopca, który jest związany ze swoją matką. Dla mnie bardzo trudna była ta relacja, ale ja teraz dopiero to rozumiem, że ja po prostu nie byłam w swojej kobiecej roli, nie byłam samicą alfa, nie miałam pełni sił, pozwala- tych swoich kobiecych sił i pozwalałam, żeby wszyscy przekraczali moje granice, moje terytorium, żeby wchodzili w, tak jakby z butami w moje życie. Ja to na akademii dopiero odkryłam, że właściwie no, pozwalałam na to siostrze, mamie, teściowej. Wszyscy byli wokół, a ja, ja się usuwałam, oddawałam im to, co było moje. Więc dzisiaj, po tym ważnym dla mnie module akurat wtedy, ja wiem, że ja tak nie chcę, <laughs> nie chcę tak żyć, nie chcę tak funkcjonować, no po prostu widzę, y, zaczynam czuć, widzieć swoje granice, że zaczynam je stawiać, więc po prostu dla mnie to jest no taki proces. Proces. Mhm.
Czyli pozmieniało się, tak?
Dużo.
Ja nie powiem za dużo, jak powiem, że tu chodziło mocno o kobiecość, o wyjście do tej kobiecości.
Tak. Tak, kobiecość, przestanie być dziewczynką, wyjście do kobiecości i no to.
No. Czasami to zapoczątkowywuje tak ogromne zmiany, bo zupełnie inaczej zaczynamy spoglądać na relacje, które, w których byłyśmy. No i przestajemy w ogóle oskarżać innych, tak? Bo widzimy, że no to jest moje.
Tak, nie dość, że to jest moje, to nie dość, że relacje, to jeszcze ród, bo ja miałam wiele żalu w życiu do rodu, do, do mamy, która była zimna, nieobecna, do dziadka, który był okrutny dla mojej mamy i dla mojej babci i ja po prostu miałam wiele tego żalu i dopiero na akademii zrozumiałam, dlaczego nie powinno się źle myśleć, źle mówić o rodzie. Zaczęłam szanować ród i tak To po prostu dlatego o tym mówię, żeby pokazać, że ta zmiana we mnie spowodowała taki luz we mnie i taki spokój, że, że tak po prostu tak powinno być, to jest jakiś program realizowany i ja osiągnęłam taki spokój wewnętrzny w sobie. Ja już się nie boksuję z tym, ja to zaakceptowałam, że oni tak wybrali, tak miało być i ja jestem w tym miejscu, w którym mam być. To jest niesamowicie uwalniające dla mnie.
Pani Kalino, Pani czuje, że, że po prostu zaczyna Pani się stawać świadomością w tej zmianie i Pani świadczy jakby swoją zmianą o tym, że ona zaszła, że, że po prostu to się podziało.
Tak. Tak. Tak, ja muszę powiedzieć, że jestem w innym miejscu swojego życia, w takim w końcu moim. Moim. Więc ja jestem bardzo wdzięczna za Akademię, po prostu bardzo.
No. Ja się bardzo cieszę, to jest miód na moje serce i pojawiają się właśnie takie słowa, że czujemy spokój, nagle wszystko jest takie, jakie powinno być, a my wzrastamy, tak? Jest mniej tej walki, mniej tego oporu, mniej tego kopania się w życiu.
Tak. Tak.
No, pięknie. Bardzo się cieszę z tego, że, że Pani to tak zaprosiła do swojego życia, że Pani z tego skorzystała, że Pani to wzięła, bo to jest właściwie takie bardzo, bardzo cenne. Co by Pani...
Wzięłam, skorzystałam i też zaufałam, bo myślę, że gdyby nie pani osoba i pani prowadzenie w ten sposób, to może to może to też by tak nie potoczyło się. Także ja jestem wdzięczna za Akademię, ale też za panią, bo po prostu pani stanęła na mojej drodze i ja jestem inna. I dziękuję.
Ojejku, to jest dla mnie, to jest dla mnie najpiękniejsze, tak? To jest taka moja misja, tak sobie myślę, że właśnie o to chodzi. I tutaj tysiące słów by jakby nie oddało tego, bo kiedy coś i się zmienia i kiedy osoba mówi o tej wewnętrznej zmianie, no to jest największe świadectwo, tak? Chyba nie ma większego. Bardzo chciałam Pani serdecznie podziękować, Pani Kalino, za to, że podzieliła się Pani tutaj z, z nami wszystkimi i z tymi paniami, które będą słuchały. Może w tym momencie u nich też coś zmieni się, tak? Może ta świadomość też gdzieś rozbłyśnie w środku, że jest coś więcej.